Cześć, z tej strony Hulaj Zbyszek. W dzisiejszym filmie pokażę, jak odblokować hulajnogę Kamikaze K jeden Max. Do tego pokażę również obsługę panelu sterowania i wszystkie jego funkcje. Na samym początku musimy włączyć hulajnogę. Po włączeniu ukazują się nam takie informacje jak jaki tryb mamy włączony na hulajnodze, prędkość, z jaką jedziemy, teraz stoję w miejscu, więc jest zero, ilość silników włączonych. Do tego mamy trip, czyli długość przejażdżki do wyłączenia hulajnogi oraz poziom naładowania akumulatora, który jest pokazany w takiej formie kreseczek. Teraz pokażę, jak wejść do menu ukrytego, by odblokować hulajnogę. W tym celu musimy nacisnąć dwa klawisze, wyłącznik i klakson, i przytrzymać je. P zero jeden to jest start od zera, P dwa to jest tempomat i P trzy to jest odblokowanie hulajnogi. Jeżeli jest jeden, hulajnoga jest odblokowana. Klawiszami M i S możemy to zmieniać, tak samo start zerowy czy tempomat. Jeżeli chcemy coś zmienić, to robimy to za pomocą dwóch klawiszy S i M. M klawisz, jak już widać, nacisnąłem go, pojedyncze naciśnięcie powoduje, że zmieniamy y, kilometry y, na mile i na odwrót. S K zmienia nam tryby, teraz jest pieszy, eko, sport, race i sport. E, do tego mamy klakson, no i włącznik świateł. Klawisze S i M mają podwójną funkcję. S naciskając dwa razy pokazuje nam się całkowity przebieg hulajnogi. M naciskając dwa razy wyłączamy jeden silnik. By włączyć z powrotem drugi silnik, znowu naciskamy M dwa razy. I to są wszystkie funkcje, które możemy zmieniać za pośrednictwem panelu sterowania. Pamiętajcie, że w Polsce przepisy ograniczają prędkość hulajnogi do dwudziestu kilometrów, więc odblokowując ją, robicie to na własną odpowiedzialność. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zrób to jak najszybciej. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy Hulaj Zbyszek.